Dzisiaj przede wszystkim chcieliśmy zaapelować do samorządów województwa śląskiego, żeby egzekwowały antysmogowe przepisy. My jako aktywiści antysmogowi prowadzimy szereg akcji, szereg działań o takim charakterze pionierskim, które kończą się tym, pokazują to, że można wykorzystywać przepisy antysmogowe do tego, aby skutecznie pozbywać się kopciuchów, skutecznie wygaszać te paleniska, które zatruwają swoje najbliższe otoczenie. Wykorzystujemy do tego prawo ochrony środowiska i stosowne przepisy, które umożliwiają samorządom, umożliwiają organom, czyli wójtom, burmistrzom i prezydentom, przymuszenie właściciela kotła, który nadmiernie oddziaływuje na środowisko, negatywnie zatruwa całe, całe swoje otoczenie, do wymiany tego takiego, takiego urządzenia grzewczego.
Chcieliśmy podsumować mijający sezon grzewczy pod kątem tego, jak wygląda akcja Karny Kopciuch, która jest odpowiedzią na zgłoszenia tych mieszkańców, którzy się czują bezsilni, w, mieszkając w pobliżu kopciucha, który im po prostu utrudnia codzienne funkcjonowanie, utrudnia możliwość korzystania z własnej posesji, wyjścia na dwór, otwarcia okna. Musimy jednak rozróżniać, o jakich gminach mówimy. To znaczy my mamy, mieszkając w Rybniku, myślę, szczęście, nawet na terenie całego województwa, bo tutaj jest duża świadomość zarówno wśród władz gmin, jak i wśród urzędników, że uchwały trzeba egzekwować, w jaki sposób to robić, jak wspierać mieszkańców w procesie szukania pieniędzy na termomodernizację czy wymianę kotła. Natomiast duża część kraju to są w dalszym ciągu miejsca, gdzie nawet jeżeli obowiązują uchwały antysmogowe, to one de facto są martwymi przepisami ze względu na brak woli do tego, żeby te przepisy były przez samorząd egzekwowane.
Odkąd wystartowała akcja Karny Kopciuch w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku, przyjęliśmy ponad pięć tysięcy zgłoszeń z całej Polski. Większość dotyczy województwa śląskiego, ale też z takich rejonów mamy zgłoszenia jak Pomorze, jak Małopolska, jak Dolny Śląsk. Ponad trzy tysiące zgłoszeń zostało zweryfikowanych pozytywnie, to znaczy wysłaliśmy ich właścicielom, znaczy właścicielom kopciuchów wezwania do zaprzestania naruszania prawa, czyli zatruwania powietrza, jednocześnie informując o tym, że spalanie węgla czy spalanie paliw stałych negatywnie wpływa na zdrowie, na życie, jednocześnie też wskazując możliwości zdobycia dofinansowania do wymiany źródła ciepła na bardziej ekologiczne. Reakcje, z jakimi się spotykamy, są przeróżne. Nieraz zarzuca się nam promowanie donosicielstwa. My z kolei staramy się wyjaśniać, że możliwość oddychania czystym powietrzem jest dobrem nadrzędnym, że wszelkie działania, które temu służą, są prawidłowe, pożądane.
To jest ratunek dla tych osób, które żyją w takich miejscach, gdzie być może większość mieszkańców już zlikwidowała kopciuchy, ale znajdzie się jeden, dwa albo trzy takie budynki, emitory, które zatruwają życie. Nie? I wtedy my przychodzimy z pomocą. W zasadzie to w sprawach takich, które by się wydawało, że są beznadziejne, bo samorząd nic nie robi. To, że jest yy, może i niewiele postępowań, może wiele, może niewiele, ponad osiemdziesiąt w całej Polsce, nie świadczy o tym, że, że ta akcja ma taki mm, mały rozmach, dlatego że każde wszczęcie przez nas postępowania w różnych samorządach na terenie całej Polski, no, że tak powiem, wywołuje różne refleksje i u samorządowców, i o tych, u tych osób, których te wnioski dotyczą, no i u sąsiadów oczywiście.